Witam Was, drodzy widzowie. Dzisiaj zapraszam do kolejnego filmiku z naszym Fordzikiem. Dzisiaj będzie sprawa filtra paliwowego, filtra kabinowego. Zobaczycie, jak to się robi, na co zwrócić uwagę. No i życzę Wam przyjemnego oglądania. Lecimy z tematem. Będziemy się zabierać za filterek paliwa nasz. I tak, żeby go wyciągnąć, to trochę trzeba tutaj rozebrać. A mianowicie, co nas powstrzymuje? To zabezpieczenie. Ono jest tutaj przymocowane raz, dwa, trzy. Niestety z powodu podszybia będzie troszkę tutaj ciasnawo, ale bez żadnego problemu da się to zrobić. Odkręcamy to, odpinamy wężyki, one są tu na wcisk, te białe. Wciskamy i wypinamy. Jeden, drugi. I będzie potrzebne jeszcze później odkręcić raz tutaj dych, ósemkę i z drugiej strony jest bodajże też ósemka. I to one trzymają tak naprawdę ten filtr. Wykręcimy i później wyjmiemy tu całość, czyli nasz filtr plus ta górna podstawa, która będzie później przełożona do nowego filtra. Ale to już później. Na razie odkręcamy to i odpinamy węże. Później wam pokażę. Filterek mamy wyciągnięty. Tak to wygląda. Jest do odpięcia tu wtyczka. No i tutaj te zaczaski. One są, tak mówiłem, na wścisk. Niestety jedna jest uszkodzona. Więc musiałem go wyjąć tutaj, żeby bardziej ją nie uszkodzić. Bo tutaj trzeba to odpiąć do góry i dopiero wtedy się tutaj to wypnie. Tu rozchylamy, rozchylamy, a później to można wcisnąć i jest ok. Ale tutaj już jest przed nami było mocowane, pęknięte. Muszę się rozpoznać, czy jest te zapinki oddzielne do dostania. Bym zmienił, bo jeśli nie, no to ten cały przewód aż tam do tamtego złącza trzeba byłoby wymienić. Ale też sobie zapiszę numerek, może będzie ok. A na razie później tutaj założymy opaskę i będzie się to trzymać nie, bez żadnego problemu. No i teraz trzeba tą górę oddzielić od tego dołu. I to są na torksy 10 albo 15, raz, dwa, trzy do odkręcenia. Ciężko się odkręcają, więc trzeba się upewnić, że nie obkręci nam się łeb, bo wtedy jest bida, z nędzą, płacz. No i trzeba to wymadełko zamocować. Filterek i tak jest do wywalenia, więc jak go to nawet trochę zgnieciecie, nie ma problemu.
Ważne, żeby ta góra została nienaruszona, jak i te śruby. Także zaraz to odkręcimy. Odkręcone. Takie o, coś. No i teraz zdejmujemy górę. Coś tak. Opa. No i oczywiście wszystko nam poleciało, bo nie ma tu zaślepki. Pierdziut. Dobra. Muszę to teraz odkręcić i przelać. Dobra, mamy nowy filtr. Ten to już najlepiej nie ściskać, ale może zamocować, żeby stabilniej to się działo. I mamy instrukcję. Czyli trzeba tu otworzyć, dać nową uszczelkę. Tak. Tu ją wkładamy na swoje miejsce. Uzbrajam to ustrojstwo. Nie ma co czekać. Nowy filtr zapakowany. Trochę się mi porysował, ale to nic strasznego. Dobra, wykonaliśmy zgodnie z instrukcją do tego momentu. No i dalej nam każą iść, zamontować go na swoje miejsce. Jednak ja zawsze takie filtry napełniam, żeby później mniej było kręcenia. Więc zaraz podpinamy tutaj wężyka i napełniamy do momentu, aż tu się poleje. I tyle. I wtedy dopiero idziemy, wsadzamy go na miejsce. Filterek napełniony. Idziemy go włożyć na swoje miejsce. Tam w środku, mam nadzieję, że widać, jest o ta dziurka, odpływ i tam musimy trafić tą końcówką. Filterek na swoim miejscu, podpięty. Doprowadzenie. Jeszcze została nam tu kosteczka ta do podpięcia. Jest. No i teraz tą górę składamy i będzie można odpalić. Zobaczymy po napełnieniu, jak długo będzie kręcił. Coś tam zapowietrzone na pewno jest, ale powinno bez problemu od razu nam odpalić i pracować równo. Ewentualnie chwilowe zawahania, dosłownie tam sekundy, dwie i koniec. Będziemy próbować odpalać. Włączymy. Dobra, odpalamy. O, trochę zgasł, ale odpalił od razu. Dobra, jeszcze raz. No, lepiej już. Zobaczymy, czy zgaśnie. Trochę falują obroty.
Musi się chyba jeszcze odpowietrzyć. Nie wiem, czy słyszycie. No. Dam mu trochę popracować i zobaczymy jeszcze raz. Odpalimy, jak już to się wyrówna. Autko odpaliło. Widzieliście, jak ten się odbywało. Także ja bym wam radził, jak będziecie wymieniać filtr, jednak przy pierwszym odpaleniu od razu dać mu tam trochę, żeby było powyżej tam 1000-1500 obrotów, żeby on ten korek powietrzny, który tutaj się załapał w tych rurach, po prostu przeskoczył przez pompę, przeleciał, żeby nie doszło do zapowietrzenia. I wtedy pewnie bez żadnego problemu z pierwszego razu wam odpali i będzie pracował już. Filtr wymieniony, tak sprawa wygląda. Idziemy wymienić kabinowy. Dobra, filtr kabinowy znajduje się tam. Trzeba zdjąć tu taką osłonkę. O, tako coś. To są takie klipy. Raz. I tam jeszcze jeden. O. I teraz ona powinna nam zejść. I dalej musimy tam zanurkować. Dobra, widzicie? Filtr. Ja też jeszcze nie, ale on jest od pod tamtą klapką. Bo ja wam pokażę. Od pod tą klapką tu. Nie pamiętam, ale chyba tutaj trzeba ten śrubkę odkręcić. O, tu jest śrubka. Trzeba ją odkręcić, a później tutaj są zatrzaski. Tu i tu chyba. Jakoś. O, tu wyżej. Raz i tu dwa. Jak to wyjmiemy taki plastik, to tam będzie filtr. Zaraz wam pokażę. Wyjęte. Tutaj wykręcamy śrubkę. Krzyżaczek zwykły. O. I tu są dwie zapinki. Powinny być, dlatego wam nie mogłem <laughs> pokazać drugiej, bo ktoś już tu złamał jedną. Naciskamy, wyciągamy i mamy dostęp do naszego filtra. O, tam jest. Teraz go trzeba stamtąd wyciągnąć i ułożyć nowy. Dobra, filterek tak się prezentuje. Nie najgorzej. Dobrze zamontowany nawet był. Także bierzemy następny, nowy i pakujemy go tam. Staramy się nie zrobić z niej taką wygniotkę. Powolutku wpychamy i koniec. Złożone, zapakowane, prosta robota, chociaż nie do końca. Bo powiem wam, że ten, kto to wymyślił, ręce mu trzeba pourywać.
Ponieważ miejsce tam, żeby wyciągnąć to jeszcze jak on go ciągniesz, on po prostu wychodzi, możesz go wygiąć, jest stary filtr, go nie szkoda, to nie ma problemu. Ale żeby nowy tam zapakować i żeby w miarę go nie pognieść, to trzeba się nakombinować. Nie można było wymyślić tak, żeby było ładne dojście. Filtr wymieniony. Moi drodzy widzowie, filterki mamy wymienione, auto odpalone, auto popracowało, odpowietrzyło się, działa pięknie, filtr kabinowy wymieniony, będzie czystsze powietrze w tym samochodzie od dzisiaj, od teraz. Także temat tych dwóch wymian mamy zakończony. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie. Oczywiście zapraszam do lajkowania, subskrybowania tego kanału. No i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.